Punkty A, B, C i D leżą na okręgu o środku w punkcie O. Cięciwy B D i A C przecinają się w punkcie E. Kąty A C B równa się pięćdziesiąt pięć oraz kąt A E B równa się sto czterdzieści. Spójrz na rysunek. Miara kąta D A C jest równa. No i teraz tak. Mamy policzyć miarę kąta D A. Aha, czekajcie, bo nie chciałam tego znacznika, tylko tu. D A C to jest ten kąt, no nie? A i on leży na tym łuku tu. Widzimy? Tak? To jest kąt wpisany i leży na tym łuku. A kto jeszcze na tym łuku leży? Leży nasz drugi kąt, ten. Kurczę, czekajcie. O. Ten kąt, tak? Dlaczego to jest ważne? Bo jak ten kąt wyliczę, a to jest dosyć proste w tych danych, to będę znała ten kąt, nazwijmy go alfa, policzę tą betę, bo alfa równa się beta, tak? Bo to jest kąt wpisany, oparty na tym samym łuku. Więc do dzieła. Jak wyliczę betę? By wyliczyć betę, muszę policzyć ten kąt zielony. To jest kąt półpełny, tak? Czyli mój kąt C E B to jest ten zielony, no nie? Równa się sto osiemdziesiąt stopni minus sto czterdzieści. sto osiemdziesiąt stopni, bo tyle wynosi kąt półpełny. sto czterdzieści, bo to jest to przepisane tu. To się równa czterdzieści stopni. Czyli ten malutki tutaj ma czterdzieści stopni. I teraz tak. Miara kątów wewnętrznych w trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt stopni. I na ten mały trójkąt składają się takie miary jak czterdzieści stopni plus pięćdziesiąt pięć stopni plus nasza beta. Więc żeby betę wyliczyć, to to wszystko muszę przenieść do stu osiemdziesięciu stopni. I wtedy otrzymuję sto osiemdziesiąt stopni minus czterdzieści stopni minus pięćdziesiąt pięć stopni, to się równa osiemdziesiąt pięć stopni. Czyli beta równa się osiemdziesiąt pięć stopni, to nasza alfa również równa się osiemdziesiąt pięć stopni i jest to odpowiedź D. Jak macie pytania, piszcie śmiało.